Na, für Papi nun den Scheiß, kurwa, alles. Dann ich extra zu dir bekommen. Was ist das denn Scheiß? Schumann? Schumann! Gleich ich schicken dich, kurwa, dein Arbeitslosengeld. Und das? Du das verarschen? Genie? Was ist das denn Scheiße? Hä? Was ist das jetzt? Keine Grenze, ne? Zaraz podpytamy, jak się Bill Gates, Mel Martensen. Na? Mit mir Neubau. Netto, ne? Dann netto danach hat so Logo, da ist wer? Marcel Beton? Na, sie fahren nach. Sie spielen nicht zu Hause, sie fahren nach Berlin spielen. A wy kolej, siema! A wy nowa tutaj? Nowa spedycja?
Siema.
Cześć.
Cześć, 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 cześć.
Mogę tak?
No, no spoko. A co jest, że nowa spedycja?
No. Nie, no tak patrzę.
Że tutaj to wiesz to nie, no on tu kurwa wziął to i przez miesiąc tylko mamy z tym ogólnie jeździć, nie? Z tymi sklepami, nie? Ja my w ogóle pod tym nie jeździmy, pod kurwa pod netto, nie?
No, no, no.
No i przez miesiąc z tym pierdolę, ja tylko jestem do 30, ale kurwa za żadne pieniądze bym nie chciał jeździć z tym, nie? No.
Ja 3,5 miesiąca odpierdalali mnie.
No. Aha, na tym?
W KMT Transie tutaj, wiesz?
No, no, no.
Właśnie przyjechałem, mówię, wjeżdżałem tutaj, rodzinę straciłem wszystko.
No. Aha.
Na Facebooku jestem, nie miałem nigdy.
No.
Rozpierdolę ich teraz, bo dopiero odzyskałem, prawników mi pozabierali.
No. Aha.
Kurwa, całe wypierdolę, całe. Marty! Da? Siehst du? Das kurwa vom dein Scheiß.
<laughs>
No szefy z Greifswaldu, kurwa, takie kurwa te 60-letnie te, wiesz?
No. Aha.
Kurwa jebana, ale oni nie patrzą, oni zabiją kurwa kogoś. Ja 3,5 miesiąca.
No.
Drugi raz.
No.
Drugi byłem pierwszy, ale normalnym wyborem, no a teraz mnie wstawili kurwa.
Aha.
Tak, ale wcześniej to kurwa, na Facebooku, na policji zgłaszali. Ja mówię, kurwa, no co wy odpierdalacie?
To ich kręci.
Teraz tak samo.
No.
W kwietniu to samo.
No, no, no.
Wróciłem w styczniu, już to widziałem kurwa po nim.
No.
Ale nie wiem, później czułem, że musiało tak być. Ale mam wszystko straciłem.
No, no, no.
Żona kurwa pojechała do domu rodzinnego.
Aha.
Mamy przyjechały. Drugiego było.
No.
Sąd był drugiego. To już drugi raz był ten. Bo ja kameruję, to wiesz, jak tam kameruję. A teraz?
Aha, ty jesteś ten, go kamerujesz. No.
Ten.
Kurwa, całą tę policję to normalnie, jak zobaczyłem, bo to człowiek z szacunkiem zawsze.
No.
On mnie kurwa dalej, tą policją. I tu w Polsce i tu. To teraz jeżdżę, to jak gdzieś tam przyjadą, bo ja wiem, jak to działa. Kurwa, stoisz na moście, tak jak stałem przedwczoraj.
No.
20 minut wystarczy, że ludzie cię popatrzą, ale wystarczy, że sobie stoisz.
No.
Awaryjne się palą. Nie, taki kurwa strach jest tutaj.
No.
Bo takie kurwa pany sobie... Wiesz co?
No, no, no.
Wir machen da weiter, ohne...
Dobra, otwieram drzwi, jadę, bo kurwa no.
No? O, no, spät. A to nie jeździcie ogólnie, nie? Das ist nicht deines, Martens.